Elżbieta Krystek-Jones. Rybka Dobijak. Bałtycka woda brzegi obmywa, a w niej cieniutki dobijak pływa. Słonko gorące piasek nagrzało, och, w nim odpocząć by się przydało. Już cienka rybka się zakopała i tylko główka z piasku sterczała. Błysły dwa ząbki na morskiej fali. Rybka śle uśmiech do słonka w dali. Opowiadał Bogdan Dmowski.